I chciałabym zapytać o związek z moim chłopakiem, z Jarosławem.
Tak?
Podam datę, to jest 3 października 1989.
Bardzo proszę.
I chciałam się zapytać, czy to jest mój jedyny partner i docelowy. To jest dla mnie bardzo ważne.
Dobrze, dobrze Pani Doroto, zaraz zapytamy. Ja sobie tutaj zapamiętam rozkład Pani Krystyny, bo tutaj już go mam w głowie. Natomiast Pani Dorotka i Pan Jarosław, siódemka, dziewiątka, 16 i Pan w dziewiąty, Pan jest trzynastka.
Mhm. Mhm.
Oboje Państwo mają takie karty w tarotowym portrecie numerologicznym, które mówią o trudności z podjęciem decyzji o zmianie. Także mogą Państwo tak naprawdę przez długi okres, jeśli chodzi o tą relację, tkwić w martwym punkcie.
Mhm.
W takim momencie, że być może nawet jeśli coś Państwo zaplanowaliście, być może Państwo mówiliście o przyszłości, ale żadne z Państwa nie podejmuje kroków w kierunku zmiany, w kierunku realizacji tych planów właśnie.
Mhm. Tak, tak. Czy to może być związane z tym, że przeprowadziliśmy się do teściowej, bo tam po prostu myślę, że właśnie to jest ten...
No tutaj właśnie pojawia mi się królowa mieczy w układzie centralnie w karcie serca. To jest starsza kobieta. Ta karta symbolizuje starszą kobietę i tutaj rzeczywiście ona ma bardzo silny wpływ na Państwa relacje.
Mhm, mhm.
Ja jeszcze sobie dołożę Pani karty.
A proszę mi też powiedzieć, bo to, co pani mówi, to jest rzeczywiście prawda. I chciałam się zapytać, czy ta starsza kobieta, czyli teściowa, ma bardzo duży wpływ na mojego mężczyznę.
No przede wszystkim ona jest w karcie serca, więc tutaj jest to dla niego bardzo ważna osoba i próba dyskusji, podważanie jej autorytetu może spowodować wycofanie się albo konflikt między państwem.
Mhm.
Także proponowałabym w bardzo dyplomatyczny sposób wyrażać się o swojej teściowej, szczególnie w obecności partnera.
Mhm. Rozumiem.
Nie jest to, znaczy najlepszym rozwiązaniem dla Państwa byłoby tak naprawdę wyprowadzić się z tego miejsca. Natomiast jeśli z różnych powodów Państwo nie mają takiej możliwości, to tak jak wspomniałam wcześniej, poprawa relacji, poprawa komunikacji przy pomocy białej świecy z runą Algis dotyczy generalnie relacji międzyludzkich. Także może Pani również stosować tą świecę w intencji poprawy relacji w domu, czy poprawy swoich relacji z teściową.
Mhm. Rozumiem.
Także tutaj no troszeczkę on jest między młotem a kowadłem. Proszę nie kazać mu wybierać ja czy jego pani, czy jego mama, bo w tej konkurencji pani może przegrać.
Mhm.
Także tutaj jest to trudny przeciwnik, ale jest to bardzo ważna kobieta w życiu pani partnera, stąd no absolutnie trzeba postawić na dyplomację i w pewnych momentach niestety tutaj karty też pokazują konieczność przynajmniej na tym etapie odpuszczenia, ponieważ Państwo oboje mają te karty niepodejmowania działań, niepodejmowania kroków w kierunku
Mhm.
rozwoju sytuacji, w kierunku znalezienia sobie nowego miejsca zamieszkania, to rzeczywiście no, ta sytuacja może przez dłuższy czas być patową. Tu pojawiają się karty rozczarowań, tutaj się pojawiają karty konfliktów między państwem, które mogą no, psuć atmosferę w relacji i rzeczywiście doprowadzić docelowo do jej rozpadu. Natomiast ja zobaczę, czy pan Jarosław jest, bo tutaj pani Dorotka zapytała o to, czy jest to partner docelowy. Jakie są perspektywy na to, żeby ta relacja była relacją trwałą? Znaczy ja boję się, pani Doroto, że pani nie wytrzyma tej presji, tej konkurencji teściowej, tego ciągłego ingerowania w tą relację. Ona może rzeczywiście eskalować konflikt, ona rzeczywiście może eskalować te nieporozumienia i w końcu mogą Państwo zdecydować o rozstaniu. Także tutaj bardzo ważne, żeby, znaczy jest takie powiedzenie, zaprzyjaźnij się z wrogiem i to jest chyba najlepsza metoda w tym wypadku, żeby postarać się zrozumieć też postawę matki pana Jarosława, ponieważ no to jest jego matka, więc chce dla niego jak najlepiej i spróbować wspólnie z nią na rzecz i dla dobra pana Jarosława podjąć decyzję dotyczącą jakiegoś podziału czy ról, czy obowiązków w domu, bo tutaj jeszcze wchodzi dodatkowy aspekt drugiej kobiety w domu i panie w pewnym sensie konkurujecie obie o serce pana Jarosława. To proszę w takim razie stworzyć koalicję, a nie trwać w takiej opozycji, w konflikcie, bo to niestety